Hello moi drodzy, tutaj jest znowu FSFinker i to kolejny odcinek z Rayman Legends Inwazje. Tak, teraz jesteśmy takim Teensinem ubranym na czarno. Całkiem fajnie wygląda. Ogólnie mogliście na przestrzeni serii zauważyć, że jest to moi, moja ulubiona postać. A w opisie jest, że on miał być strażnikiem drzwi do krainy umarłych, z której w części Origins wszystkie potwory zwiały. Także nie sprawił się w swojej pracy. No to cóż, bierzemy poziom Zaczarowany Las. I tam u góry widać, że to jest poziom z mrocznym Raymanem. No zobaczycie, o co z nim chodzi. Ogólnie to jest przewalony przeciwnik. Bo nie dość, że musimy się zmieścić w tych czterdziestu sekundach, to jeszcze nas ściga taki o, cwaniaczek. Hmm. Jeszcze się tak śmieje głupio. Dobra. Tak. Róbmy. Lecimy, lecimy, lecimy. Okej. Tak, tak, tak. Nie jest źle. Zobaczymy, jak to będzie. Nie będzie. Cholera jasna. Dobra, lecimy. Tak. Tak, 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 tak. No chyba podobny czas jak wcześniej. Jeszcze mnie ciachnął, skurwysyn. Nie jest prosty poziom. A ja go robię jeszcze gorzej, nie? Ech. No i to pójdzie dość ciężko będzie. Okej. Leci. Tak. Robimy tak, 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 tak. Cholera. Oj, merda. Mm.
Dobra, jeszcze mnie dorwał ten skurczysyn. Mniejsza. Dobra, lecim. Nie jest źle. Robimy tak, tak. Dobrze jest, dobrze jest. Lecimy, lecimy, lecimy. No nie lecimy, no szkurtyna, pod sam koniec. Hmm. Robimy tak, okej. Kurczę, mam wrażenie, że jest lepszy czas. Tak. siedem, osiem. Ostatnie cztery setne. Widzicie to? To się nazywa skill, no i kto mi powie, że nie. Ojeju. Za którym razem to się udało? <laughs> Aj. No ale widzicie, przynajmniej nie musiałem powtarzać, żeby zdobyć wszystkich trzech, a tak to jest trudne. Zresztą co ja będę mówił, zagracie, to się przekonacie. A tymczasem cóż, tak jak mówiłem, będą po dwa odcinki, po dwie inwazje na odcinek, znaczy się. I cóż, lecimy dalej. Jeszcze jedno na ten, na ten odcinek. Aj, już się boję. Zwłaszcza, że to jest rope, rope course. Dobra, jak na razie nie jest źle. Okej. Nie wiem, czy to o to chodziło, ale dobra. Uuu, szluj. Chyba nie o to chodziło. Dobra, jeszcze raz. Ojeju. Zapomniałem, to nie to. Sorry bardzo. Aj, karamba.
To zrobimy tak, tak. Uj, kontrolki mi się pojebały znowu. Wstyd. Dobra, lecimy. Tak. Dobra, lecimy. Karamba! No to już wstyd tak, tak zjebać. Lecim, lecim. Jestem debilem. Pamiętajcie, pośpiech szkodzi. Każdy wam to powie, ja wam to jeszcze raz mówię. Mimo że ja tutaj najczęściej właśnie się śpieszę za bardzo. Mm. Głupie błędy, cały czas głupie błędy. Normalnie jakbym miał wolne od szkoły. <laughs> Bo mam. Tak, tak. Pyk, pyk, pyk. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. I zrobione. Na wszystkie trzy. Uh, nice. Ja jestem z siebie dumny. Nie wiem, czy wy ze mnie też. Już czwarty taki poziom na styk zrobiony. Hmm. Naprawdę jestem z siebie dumny. A tymczasem cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Yo!